Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku barana w Waszym czytaniu na kwiecień. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I warto, tak jak zawsze, sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy, czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Drogie baranki, energia ogólna w kwietniu dla Was to energia zapowiadająca obfitość, zapowiadająca nowe możliwości. Być może będziecie podpisywać jakieś intratne umowy, czego oczywiście ja Wam życzę. Hmm, Może zastanawiacie się nad tym, żeby założyć własną działalność. Zobaczymy, co nam karty tutaj podpowiedzą. Niemniej jednak energii do działania nie powinno Wam zabraknąć. I mam wrażenie, że to jest coś, tak? Bo tutaj to, co najlepszego jest do osiągnięcia. Karta czasu. Karta mówiąca o tym, że właśnie mm, wszystko idzie zgodnie z planem. Nawet jeżeli traciliście cierpliwość, mm, nawet jeżeli część z Was właśnie od bardzo dawna czekała na coś, tak? Mm, na jakieś zmiany, tak wygląda na to, że kwiecień właśnie będzie tym miesiącem, gdzie te zmiany w końcu zaczniecie dostrzegać, że coś się ruszyło, tak? To może być to wyjście z zastoju, to mogą być nowe oferty, nowe propozycje, nowe projekty, tak? Jakieś inwestycje. Coś, na co baranek um, już długo czekał, zaczyna się ziś-, ziszczać. <laughs> Ale początek miesiąca jeszcze pełen niepewności, tak? Jeszcze właśnie w takim zastoju, marazmie mm, i poczuciu, że pewne kwestie nie idą po waszej myśli. Być może chodzi o to, że nie możecie się z kimś dogadać.
Nie możecie dojść do jakiegoś konsensusu. Okej, jestem. No i właśnie, może właśnie tutaj um, ktoś próbuje Was, że tak powiem, postawić do pionu, zakrzyczeć, ktoś próbuje postawić na swoim w kwestiach zawodowych, być może chodzi o kogoś z Waszej rodziny i tutaj um, żadne argumenty nie trafiają, tak? Próby mediacji do niczego nie prowadzą. Stąd ta energia marazmu, zastoju, tak? Więc jeszcze ten początek kwietnia um, może być dla Was wymagający, tak jakbyście czekały, czekali, aż pewne sprawy się sfinalizują, aż się coś domknie. Być może chodzi o, mm, o jakieś inwestycje, tak, właśnie, o jakieś projekty, które wcześniej rozpoczęliście. I teraz, żeby móc pójść naprzód, no to trzeba podomykać pewne, pewne kwestie, zakończyć, postawić tą kropkę. I jeżeli ostatnimi czasy tu natrafiałyście, natrafialiście na swego rodzaju opóźnienia, nie mogąc podomykać pewnych tematów, nie mogąc się uwolnić, że tak powiem, tak teraz nadchodzi ten czas, gdzie w końcu, jeszcze raz powtórzę, tą kropkę będziecie mogły, będziecie mogli postawić. No może to być związane z zakończeniem właśnie jakiejś współpracy, mm, niekoniecznie zawodowej. To może się tyczyć czegoś, nad czym pracowaliście z inną osobą, e, u kogoś i, e, i tutaj ten temat się domyka, ale w niektórych przypadkach może się to tyczyć nawet zakończenia jakiejś relacji, podjęcia decyzji. Czyli jeżeli do tej pory jeszcze e, z czymś zwlekałyście, zwlekaliście, mm, no to tutaj w kwietniu ruszacie z tym tematem. Chcąc uregulować pewne sprawy, pragnąc większej harmonii, tak, większej równowagi w swoim życiu. Tego chcecie doświadczać. Czyli tutaj e, będziecie starały, starali się zrzucić z siebie jakiś ciężar, czy też chodzi o pewne zobowiązania, by, by już ktoś Was nie gnębił, tak? Żeby nie, nie musieć o tym myśleć, nie musieć tutaj, bo może ktoś Wam przypomina, no mówię, wszystko w zależności od tego, yy, od konkretnego przypadku, a jak wiadomo jest to czytanie ogólne.
Także możecie mieć do czynienia z, nawet z taką osobą, która cały czas gdzieś tam będzie Was ponaglać. Być może Wasz współpracownik, być może osoba, która jest wyżej postawiona. Mm, Także niewykluczone, że tutaj będziecie dosłownie i w tej pracy mamy trochę taką energię pokazaną, zakończenia trudnego etapu dla Was, wymagającego, być może również pod względem fizycznym, nie tylko emocjonalnym. Mm. Ale to jest dobry koniec. To jest dobry koniec, bo on prowadzi Was w kierunku właśnie czegoś lepszego, w kierunku tych nowych możliwości, w kierunku tego, że część z Was będzie miało szansę w końcu rozwinąć te skrzydła, tak? Więc mm, jak najbardziej nowe możliwości są na horyzoncie. A w miłości karty mówiące o tym, żebyście zdecydowali, czego tak naprawdę chcecie. No bo idą, idą zmiany. I znowu i w tym temacie się to potwierdza. Więc jeżeli chodzi o osoby, które w tej chwili nie są w żadnej relacji, to tutaj ja bym powiedziała, że tak, że mogły być różne możliwości na Waszej drodze. Być może poznawałyście nowe osoby ostatnimi czasy. Tutaj mogliście mieć do czynienia nawet no, mocno baran się zaznacza, mocno strzelec. Jeżeli chodzi o kwestię uczuć, relacji, ale mogło brakować jakiejś decyzji, tak? Mogło brakować jakiegoś zdecydowania. Ewentualnie miałyście, mieliście do czynienia z kimś, kto nie miał poukładanego życia. No i właśnie byliście swego rodzaju w takim oczekiwaniu, co dalej z nami, jak to dalej ma wyglądać, czy coś z tego będzie, czy też nie będzie. I ja bym powiedziała, że takie, takie luźne relacje um, tu będą odchodzić raczej do przeszłości, że osoba może się odsuwać, dystansować, tak?
Po to, żeby zrobić miejsce dla Was na kogoś nowego. Ewentualnie to Wy weźmiecie odpowiedzialność bardziej za swoje życie i tutaj zdecydujecie, że mm, no, taki układ Was nie interesuje, tak? Ale to wszystko jest jak najbardziej mm, pozytywne, tak ma być, bo idziecie w kierunku czegoś nowego. I być może nie wszystko wydarzy się stricte w kwietniu, ale tak jak powiedziałam, to jest czas, gdzie trzeba zrobić miejsce na coś nowego. I nawet część z Was będzie miało szansę kogoś poznać, tak? W niektórych przypadkach to może być jakaś znajomość przez internet, tak? Albo będzie Was dzieliła pewna odległość. No ale to już mówię, na tym, ażebym się tak nie skupiała przy czytaniu ogólnym. Jeżeli jesteście w relacji, nawał obowiązków, kwestie właśnie tutaj zawodowe mogą sprawić, że powieje chłodem. To nie znaczy, że coś złego będzie się działo, ale możecie od-, mieć wrażenie, że odsuwacie się od siebie, tak? Że nie ma tej bliskości, tak? Takiej intymności, której wcześniej doświadczaliście w, w tej relacji. Że na przykład albo to jest wasza energia, albo to będzie energia waszej osoby, że tutaj ktoś bardziej mm, niż do tej pory zaczyna kontrolować swoje uczucia, emocje. Ktoś jest bardziej w takim spięciu. Niemniej jednak nie czuję tutaj powodów do obaw, nawet jeżeli pojawią się jakieś dziwne myśli w związku z tym, no to, to właśnie, to będą tylko myśli. Być może to pewne rzeczy trzeba przetrzymać i dać sobie więcej czasu, bo te, tak jakby przyczyną tych problemów, tych, tych trudności, tak, ta przyczyna może leżeć zupełnie gdzie indziej. Stres, praca, no, tego typu sytuacje. I warto by było tutaj mm, mimo wszystko poszukać sposobu, żeby ze sobą szczerze porozmawiać, żeby się zbliżyć, ewentualnie dać trochę przestrzeni i czasu, jeżeli to no, gdzieś tam mm, to wszystko już będzie zależało od Was, tak? Ale chodzi mi o to, że e, czasami warto dać tej przestrzeni e, właśnie temu partnerowi, który przechodzi przez trudności, tak?
Szczególnie tutaj mówię do kobiet. Bo wiadomo, czego innego zazwyczaj potrzebujemy my, kobiety, a czego innego potrzebują mężczyźni, gdy mają jakiś problem. Mężczyźni niekoniecznie potrzebują wygadywania się. Beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel, więc jeżeli faktycznie tu e, odczuwacie pewien stres, pewne napięcia, no to mm, ta zabawa z dzieckiem pozwoli Wam ym, nie myśleć, przynajmniej przez jakiś czas, o problemach. Pozwoli Wam się, e, że tak powiem, mm, trochę odstresować. Ale tutaj y, bardziej, słuchajcie, chodzi, um, chodzi o to, żeby odnaleźć to dziecko w sobie, tak? To dziecko, które cały czas tam jest. Nawet jeżeli macie, <laughs> no jesteście już całkiem dorośli. Czyli żeby dostrzegać te błogosławieństwa na swojej drodze, cieszyć się z tych drobnych chwil. Nawet jeżeli, tym bardziej właśnie, jeżeli przechodzimy przez trudności. Tak? Nawet właśnie, jeżeli jesteśmy w tym marazmie, zastoju. Pamiętajcie, to, co często powtarzam, że mm, energia podąża za uwagą, więc bardzo ważne jest, na czym my się skupiamy. Jeszcze w niektórych przypadkach, jeżeli tutaj miałyście, mieliście do czynienia z osobą, która przestała się do Was odzywać, to bardzo możliwe, że taka osoba powróci do Was, że to jeszcze nie koniec, o tak. I tutaj będzie kontakt. Być może ten ktoś dalej Was obserwuje, gdzieś tam się przygląda na mediach społecznościowych, ale tu, tu jeszcze będzie kontakt. Co Wy z tym zrobicie, no to już będzie od Was zależało. W przypadku takich znajomości, no właśnie, tak jak powiedziałam, luźnych, co to baran nie wiedział, na czym stoi, to tu raczej karty zalecają, żeby kontrolować swoje, swoje uczucia, emocje, instynkty, żeby nie dać się zwieść jakimś obietnicom, tak? Mm. Bo możecie mieć do czynienia z osobą, która robi jedno, znaczy mówi jedno, a robi drugie. No.
Czyli podsumowując, to jest czas, gdzie trzeba zrobić miejsce na nowe. I na tym się skupcie. Zamykając wszelkie tematy, które nie były dla Was karmiące. Wszystkiego dobrego, dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, no i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.